Przypominam, że Platforma, i to jest ich wiarygodność, w 2012 roku zamroziła pensje nauczycieli. Musieliśmy w 2016, bo nie było jeszcze pieniędzy, uszczelnialiśmy VAT, żeby znaleźć między innymi pieniądze dla nauczycieli. To zaczynaliśmy z ogromną przepaścią, którą cały czas trzeba było zasypywać. Jeżeli do tego jeszcze dodamy, że właśnie zabrano wolność nauczycielom, bo powiedziano im, czego nie mogą robić w swojej pracy, to znaczy nie zadawać zadań domowych, chociaż mówimy o tym, że nie ma nakazu zadań domowych, a jest system oceniania, który pokazuje, że można nad tym absolutnie zapanować. To pokazuje, jak lekceważąco podchodzi się do zawodu nauczyciela. Mam nadzieję, że pani Barbara Nowacka, minister edukacji, nie uzna, że za zadanie pracy domowej będzie grozić dyscyplinarka czy też areszt, a może będzie jakaś platforma, na której sygnaliści będą wpisywać, który nauczyciel z której szkoły zadaje prace domowe. To rzeczywiście rząd ośmiu gwiazdek, koalicja ośmiu gwiazdek, która oszukuje.